Witam na kolejnym spotkaniu po okresie świątecznym. Myślę, że humory nam dopisują przez ten czas. Mam nadzieję, że troszeczkę ćwiczyliście, przygotowując się do porodu. Nawiązany kontakt z dzieckiem myślę, że również został, więc dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, w jaki sposób przygotować się do przyjścia do szpitala, co ze sobą zabrać, jak to wszystko wygląda. Więc ciąża trwa, kochani, czterdzieści tygodni. Mówi się, że plus minus dwa tygodnie w jedną stronę, dwa tygodnie w drugą stronę. Więc po trzydziestym ósmym, gdy rozpoczyna się trzydziesty ósmy tydzień ciąży, należy być przygotowanym, że być może w którymś momencie rozpocznie się poród i trzeba będzie pojechać do szpitala. Żeby nie było tak, że o trzeciej w nocy, czy o dwunastej, czy nad ranem zaczynacie się dopiero pakować, bo odpływają Wam wody płodowe, czy, czy rozpoczęła się akcja porodowa. Dlatego przygotowujemy sobie torbę, wkładamy wszystkie potrzebne rzeczy, żeby później bez pośpiechu, bez jakiejś tam po-, e, nerwowości nie pakować się w ostatniej chwili. Do torby wkładamy dwie koszulki bawełniane, głęboko rozpinane lub pęknięte po boku dla matek karmiących. Klapki pod prysznic. Dwie butelki wody mineralnej niegazowanej. Jedna z nich dobrze byłoby, żeby miała dozownik do picia. Szyjka macicy jest długa, mniej więcej dwie trzecie długości palca wskazującego, twarda, zamknięta i położona od kości krzyżowej. Więc potrzeba troszeczkę tych skurczy, żeby zanim rozpocznie się poród, przygotować ją do porodu. Dlatego zalecam Wam cierpliwość. Nigdy przy pierwszych objawach, czyli przy pierwszych skurczach, które się pojawiają, nie jedźcie od razu do szpitala, bo zbyt szybkie przybycie do szpitala nie jest korzystne, ponieważ często okazuje się, że to są bóle przepowiadające, że jesteście obserwowane przez kilka godzin, później pozostawione czasami na dobę, na obserwację, jeszcze na patologii ciąży i w końcu lekarz proponuje Wam wyjście do domu i czekanie na poród w domu. Wy wtedy jesteście zdegustowane, zniecierpliwione, martwicie się, że może coś złego się dzieje, rodzina też chciałaby Was widzieć już z dzieckiem, a tu same wracacie ponownie do domu, by czekać na poród. Dlatego warto w domu spokojnie poobserwować, czy to są bóle przepowiadające, czy może rozpoczyna się akcja porodowa. Jak to zróżnicować? Bóle przepowiadające są nieregularne. Czasami jest skurcz za skurczem, a później na przykład pół godziny przerwy. Ja zawsze tu w szkole rodzenia mówię, że mamy obserwować przynajmniej przez dwie godziny. Skurcze, które występują co pięć minut, mają tendencję nasilania się, czyli są coraz mocniejsze i coraz częstsze. Te dwie godziny to czas, żeby jeszcze w domu coś zrobić. Nawet można się spotkać z koleżanką, porozmawiać, popytać ją, ale w dzisiejszym czasie dobrze jest upiec na przykład szarlotkę, dlatego mówię też do swoich uczni w szkole rodzenia, że w domu pod koniec ciąży ma być kilogram mąki, kilogram jabłek, margaryna, cukier i szarlotka może być przygotowana. To mniej więcej dwie godziny, żeby to wszystko przygotować i upiec. Jeśli po tym czasie skurcze są coraz mocniejsze i częstsze, to mąż bierze sobie kawałek szarlotki do szpitala, jeśli jedzie z wami, bo może okaże się, że osoby, które teraz to słuchają, przyjadą akuratnie, jak skończy się em, zakaz em, pobytu na oddziale dla osób towarzyszących. A jak nie, to em, poczęstuję później całą rodzinę, żeby jeszcze wykazać, jakie to wy jest, byłyście dzielne przed porodem, że miałyście czas na, na upieczenie ciasta. A wy również nie będziecie się skupiać nad tym, żeby każdy skurcz obserwować, żeby przeżywać, jaki on jest intensywny, jak bardzo was boli.
Jeśli to jest noc, kochani, to pamiętajcie, również nie wolno się śpieszyć. Jeśli wam zaczyna coś dokuczać, nie pozwala wam to spać, napuszczacie sobie do wanny wody, możecie sobie jakieś um, olejki eteryczne nawet rozpuścić, jaki, jakiś um, zapach, który um, wprowadza was w błogostan. Możecie wypić sobie herbatkę malinową, czy herbatkę z liści malin, która dobrze wpływa na szyjkę macicy, powodując, że ona szybciej się rozwiera, lub po prostu coś na uspokojenie, co was wycisza. Po takiej kąpieli możecie, mąż może zrobić wam masaż rozluźniający, te masaże, które wam tutaj podawałam, bardzo dobrze, i połóżcie się spać. Jeśli w trakcie nocy kilka razy się przebudzicie, bo was coś zabolało, to po prostu, kochanie, przekręcajcie się na drugi bok i śpijcie dalej. Pamiętajcie, że na śpiąco jeszcze nikt nie urodził, więc nie możecie mówić, że ja dwie noce nie spałam, bo tak czasami pacjentki mówią, bo bałam się, że ja urodzę, bo mnie dwa czy trzy razy w nocy zabolało. Nie ma czegoś takiego. Nie obawiajcie się. Bóle przepowiadające nie dają wam na pod koniec ciąży spać, <laughs> jak wy mówicie, żyć, ale są bardzo przydatne. Tą długą, zamkniętą szyjkę przygotowują do porodu, skrócą ją, zgładzą, rozewrzą. Także jak przyjdziecie do porodu i położna was zbada i powie na przykład, że jest trzy czy cztery centymetry rozwarcia, to będziecie przeszczęśliwe, bo wiecie, że będziecie mieć za sobą co najmniej od sześciu do ośmiu godzin porodu. Więc warto w domu nawet dwa razy skorzystać z tej własnej wanny, z kąpieli. Możecie nawet sobie wziąć paracetamol, tabletkę, bo w szpitalu też, jeśli to są bóle, które wskazują, że, że, że to nie skurcze porodowe, to też dostaniecie paracetamol, który spowoduje albo wyciszenie, albo ym, po prostu zadziała przeciwbólowo, rozluźniająco na waszą szyjkę. Także spokojnie czekamy. Więc dwie godziny skurczy co najmniej co pięć minut z tendencją nasilania się i dopiero spokojnie jedziemy do szpitala, bez żadnego pośpiechu. Jeśli was boli przez godzinę co pięć minut, a potem przez godzinę, dwie w ogóle nie odczuwacie skurczy, to o tamtej godzinie zapominamy. Ja mówię o regularnej akcji, regularnej, więc spokojnie czekamy. Obserwujemy sobie skurcze, yy, obserwujemy ruchy dziecka. Jeśli ruchy są takie, jak Przed ym, akcją tą, która się pojawia skurczową, dziecko nie tłucze się, nie szamocze, to spokojnie czekamy. Czekamy bez jakiegoś, ym, jakiejś nerwowości. Innym sposobem rozpoczęcia się porodu może być odpłynięcie wód płodowych. Zdarza się to już rzadziej, no ale bywa tak, że jeszcze zanim rozpocznie się akcja porodowa, u rodzącej odpływają wody płodowe. Wody płodowe to są wody, kochani. To tak jakby ktoś odwrócił szklankę i wylał płyn. Bo tu mylącą rzeczą jest czop śluzowy, który zamyka szyjkę macicy. Pod koniec właśnie ciąży, gdy zaczynają się pojawiać te skurcze przepowiadające, które wywołują skracanie i rozwieranie szyjki, ten czop śluzowy lubi się wysunąć i pojawić na naszej bieliźnie w charakterze mokrego y, y, śluzu. Jeśli wy widzicie, że to jest tylko zawilgocona y, podpaska, może nawet w nim się pojawić, mogą się pojawić krwinki czerwone, ponieważ nasza szyjka zbudowana jest z krypt szyjkowych, które y, posiadają drobne naczynka włosowate i w wyniku skracania, zgładzania lub na przykład gdy byłyście w dzień na wizycie u lekarza, który was badał i chciał sprawdzić, czy jest to rozwarcie, czy główka na przykład przypiera, to mógł spowodować otarcie czy pęknięcie takiego naczynka i wieczorem odejdzie Wam taki czop śluzowy podbarwiony na czerwono. To też nie należy się martwić, tylko się należy cieszyć, że coś w moim kanale rodnym zaczyna się dziać, że zaczyna się przygotowywać do porodu. W mądrych książkach kiedyś pisano, że ten czop śluzowy odchodzi na dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin przed porodem. No ale te mądre książki pisano, gdy kobieta nie była badana pod koniec ciąży. Teraz nie zawsze się to sprawdza tak, jak, jak w nich piszę. Ale ba-, często jest to właśnie mylące i y, przy, y, rodzące przyjeżdżają i mówią, że na przykład przyjeżdżają z krwotokiem, z krwawieniem, a my później patrzymy, a to jest czop śluzowy lekko podbarwiony na czerwono lub śluz, który robi się rzadki, żeby wypłynąć, który zawilgaca wkładkę i mówicie, że odpływają wam wody. Poobserwujcie, wody to są, kochani, wody. Najczęściej są to, jest to czysty płyn płynący. Bywa tak, że czasami jest podbarwiony na zielono. Jest to oznaka niedotlenienia dziecka, czyli oddania czopu, yy, smułki, pierwszego stolca do wód płodowych, która i, i ten, ta smółka zabarwia wody płodowe na zielono. Czasami y, trudno nawet y, ocenić, co jest powodem, że, że są te zielone wody, bo i tętno jest prawidłowe, i z dzieckiem nic złego się nie dzieje, a pojawiają się zielone wody. Ale jeśli odpływają Wam zielone wody płodowe, to jest powód, żeby natychmiast zgłosić się do szpitala. Można wezwać karetkę pogotowia i w pozycji leżącej przyjechać do szpitala. Lub jeśli już mąż się decyduje, że Was zawiezie, to również starajcie się w pozycji leżącej, żeby nie napierać, bo może to być problem pępowinowy, że pępowina jest okręcona wokół główki dziecka lub pętla pępowinowa przedostaje się przed główkę i dziecko główką uciska pępowinę, więc jeśli położycie się, to główka po prostu tak jakby odblokowywała tą pępowinę. Przyjedziecie do szpitala, położna posłucha tętna, zbadają wam, zrobią U S G i okaże się, że nic się złego nie dzieje, będziecie mogły ym, normalnie rodzić bez żadnych problemów. Oczywiście będzie nadzór, wzmożony nadzór K T G, ponieważ te zielone wody właśnie mogą sugerować jakiś problem. Czyste wody płodowe to spokojnie, dziewczyny, zbieramy się i powoli jedziemy do szpitala. Nie czekamy w domu na skurcze, na akcję porodową. Bardzo często jest tak, że jak odpłyną wody, to za chwilę pojawią się skurcze, ale czasami bywa tak, że tych skurczy nie ma i nie ma i nie ma i nie ma, więc my nie możemy czekać w domu, ponieważ pęknięcie pęcherza płodowego to jest rozpoczęcie porodu. I taka sytuacja musi już być pod nadzorem położnych i lekarzy w szpitalu. Jeśli rodząca nie urodzi do sześciu godzin po odpłynięciu wód płodowych, to profilaktycznie otrzymuje antybiotyk potem w szpitalu, żeby zapobiec infekcji wewnątrzmacicznej czy zapalenia płuc u dziecka. Bo przecież pochwa nie jest jałowa i z pochwy drobnoustroje, bakterie maszerują w górę, nadkażając właśnie em, em, środowisko w macicy. Także jeśli odpływają wody, spokojnie pakujemy się i jedziemy do szpitala. Jeśli pojawiają się skurcze, spokojnie obserwujemy przez dwie godziny co najmniej tą, tą akcję porod-, porodową i jedziemy do szpitala. Jeśli byście zauważyli na podpasce krwawienie, tak jak przy miesiączce czy żywoczerwoną krwią, jest obojętnie, w którym jesteście tygodniu ciąży, musicie natychmiast jechać do szpitala.
Ponieważ każde krwawienie w ciąży jest bardzo niebezpieczną rzeczą i musi być hospitalizowane, ocenione przez ginekologa.